Wszystkim siema, z wami Ksenia i to drugie wydanie I T News. Dzisiejsze wydanie będzie o zupełnie nowy sposób wyszukiwania Google, przełom w świecie drukarek trzy D, cyberwojna Elon Musk versus Putin, wirtualna megajacht, a także samochód elektryczny marki Smart. Google Lens może teraz jednocześnie wyszukiwać obrazy i tekst. W zeszłym roku Google wprowadziła funkcję multiwyszukiwania, która umożliwia uzupełnienie wyszukiwania obrazów tekstem. Teraz narzędzie to przeszło do otwartych tekstów beta i jest dostępne dla niektórych użytkowników Google Lens zarówno na urządzeniach z systemem Android, jak i iOS. Według twórców aplikacji multiwyszukiwania to zupełnie nowy sposób wyszukiwania, który pomoże rozszerzyć możliwości wyszukiwania w różnych sytuacjach, na przykład gdy nie ma wystarczającej liczby słów, aby opisać przedmiot, który ma zostać znaleziony. Ta innowacja może okazać się bardzo przydatna, na przykład jeśli macie pomarańczową sukienkę, ale chciałybyście kupić taką samą, ale w kolorze niebieskim. Aby ją znaleźć, wystarczy zrobić zdjęcie dostępnej sukienki i dodać do niego słowo niebieski, a multiwyszukiwanie zajmie się resztą. Należy zauważyć, że funkcja multiwyszukiwania stała się możliwa dzięki najnowszym osiągnięciom w dziedzinie sztucznej inteligencji, które ułatwiają zrozumienie otaczającego świata w bardziej naturalny i intuicyjny sposób. AnkerMake M pięć – szybka drukarka trzy D. Firma Anker, znana jako producent ładowarek do akumulatorów, zajęła się produkcją drukarek trzy D. Firma ogłosiła stworzenie osobnej marki do producentów do druku trzy D AnkerMake i zaprezentowała pierwszy model drukarki trzy D AnkerMake M pięć. Według producenta ta nowość rozwiązuje najważniejsze problemy, które nie pozwalały drukarkom trzy D stać się urządzeniami powszechnego użytku, w tym ich zwykle powolną prędkość drukowania. Drukarka AnkerMake M pięć ma podstawową prędkość drukowania wynoszącą dwieście pięćdziesiąt milimetrów na sekundę, co umożliwia pracę nad szczegółowymi projektami wymagającymi precyzyjnej obróbki. Drukarka oferuje jednak również znacznie większą prędkość drukowania wynoszącą do dwa tysiące pięćset milimetrów za sekundę, chociaż wynik końcowy będzie wtedy bardziej zgrubny i mniej szczegółowy. Ten tryb jest odpowiedni głównie dla prototypów i niektórych zabawek. Anker twierdzi jednak, że tryb ten pozwala M pięć skrócić średni czas drukowania nawet o siedemdziesiąt procent w porównaniu z innymi drukarkami trzy D. Urządzenie AnkerMake M pięć zostało zaprojektowane z myślą o łatwości użytkowania. Przygotowanie do druku zajmuje zaledwie piętnaście minut. Wyeliminowały one także inny problematyczny aspekt drukarek trzy D – konieczność stałego monitorowania. Drukarka M pięć ma możliwość monitorowania Drukowania za pomocą wbudowanej kamery wykorzystującej sztuczną inteligencję. W przypadku wykrycia jakichkolwiek problemów, takich jak zatkana dysza, system może wysłać powiadomienia na smartfon użytkownika. Za pomocą aplikacji mobilnej firmy Anker można zdalnie wyświetlić zadanie drukowania na żywo. Musk versus Putin. Około miesiąc temu Elon Musk wyzwał Putina na pojedynek za Ukrainę. W tym czasie nie można było czekać na odpowiedź Putina, zamiast tego Musk otrzymał odpowiedź od Rogozina. Walka między Elonem Muskiem a Putinem tak naprawdę nigdy nie ma miejsca, ale mogą jeszcze zmierzyć w wirtualnym pojedynku w grze Musk versus Putin stworzonej przez ukraińskich programistów. Celem projektu jest zwrócenie uwagi na wojnę na Ukrainie i zebranie datków na rzecz jej ofiar. Gra przeglądarkowa Musk versus Putin została stworzona w oparciu o Unity. Jest ona prosta gra walki, w której dostępne jest tylko kontrolowanie ruchu klawiszy strzałek, dwa rodzaje ataków i blokowanie ciuchów przeciwnika. Gracz musi walczyć o Ilona Muska, a jego rywalem jest Kadyrow, a po jego pokonaniu można walczyć z szefem Putinem. Musk walczy jednak tylko jedną ręką. Bitwy w grze Musk versus Putin rozgrywają się na tle zniszczonego Mariupola przy akomplikowaniu muzycznej piosenki Oj u luzi Czerwona Kalina. Po wykonaniu najeźdźców otwiera się strona z linkiem do strony z darowiznami na rzecz uchodźców i Ukraińców dotkniętych wojną. Wirtualny megajacht. Firma CyberJachts, znana z produkcji wysokiej klasy jachtów, zamierza pobić swój własny rekord i wystawiła jednostkę na sprzedaż za czterysta milionów dolarów. Indach ma rewolucyjny design i posiada kazyno, siłownię, saunę, lądowisko do helikopterów oraz dwanaście wyposażonych kajut, które mogą pomieścić dwadzieścia cztery gości. Jego maksymalna prędkość wynosi dwadzieścia cztery węzła, a zasięg siedem tysięcy mil morskich. Podobno można płacić tylko w kryptowalucie. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że jest wirtualna. A powodem tego wszystkiego jest wszechświat meta wirtualny. Taki jacht można odwiedzić podczas imprez dla V I P-ów oraz gier online meta wieży stworzonej przez CyberJachts. Świat wirtualny nigdy nie przestaje zadziwiać.
Samochód elektryczny Smart. Smart jest wreszcie gotowy do zaprezentowania produkcyjnej wersji swojego elektronicznego crossovera Concept jeden. Nowy Smart jeden wygląda bardzo podobnie do prototypu. W wersji seryjnej zachowano bezramkowe okna i szklany dach. Jednocześnie inżynierowie zrezygnowali z niektórych ekscesów koncepcyjnych, takich jak nożycowe drzwi, duże dwudziestojednocalowe koła i dwa siedzenia z tyłu. Samochód elektryczny jest zasilany akumulatorem o pojemności sześćdziesiąt sześć kilowatów, który zapewnia zasięg czterysta czterdzieści kilometrów. Naładowanie akumulatora od dziesięciu do osiemdziesięciu procent przy użyciu prądu zmienionego o mocy dwadzieścia dwa kilowatogodziny trwa trzy godziny, a przy super szybkim ładowaniu mniej niż trzydzieści minut. Pojazd jest napędzany siłownikiem o mocy dwieście kilowatów i osiąga prędkość maksymalną sto osiemdziesiąt kilometrów za godzinę. Wewnątrz samochodu znajduje się dwanaście i osiem calowy wyświetlacz infotainment, dziewięć i dwa calowa cyfrowa deska rozdzielacza oraz dziesięciocalowy wyświetlacz projekcyjny. Inżynierowie wyposażyli Smarta jeden w systemy wspomagające kierowcę, siedem poduszek powietrznych oraz opcjonalny cyfrowy kluczyk, który umożliwia przekazywanie samochodu elektrycznego znajomym. Samochód elektryczny Smart jeden ma cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt milimetrów długości, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa milimetry szerokości i tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć milimetrów wysokości, a jego rozstaw osi wynosi dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Masa pojazdu wynosi sto osiemset dwadzieścia kilogramów, a maksymalny dodatkowy ładunek czterysta pięćdziesiąt kilogramów. I to jest koniec naszego dzisiejszego wydania. Dziękujemy wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych wydaniach I T News.
Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów.
Podczas gdy oglądasz ten film, cywile na Ukrainie umierają w wyniku ataków i bombardowań prowadzonych przez Federację Rosyjską.
Obłąkany reżim Putina zaatakował pokojowe państwo w sercu Europy. Pomóżcie ukraińskiej armii, wpłaćcie datek do fundacji Wróć żywy. Kliknijcie na kod Q R lub link w opisie filmu i przekażcie dowolną kwotę, która z pewnością wzmocni ukraiński ruch oporu i pomoże przeciwstawić się przestępczej rosyjskiej agresji.